Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Witamy wszystkich widzów telewizji Trwam, witamy słuchaczy Radia Maryja. Witamy również w naszym studiu naszych gości, a są nimi Ewa Stankiewicz, reżyser.
Dzień dobry.
Jest również z nami Jan Pospieszalski, publicysta, muzyk.
Witam.
Drodzy Państwo, dzisiaj temat naszych rozmów bardzo mocno związany z wydarzeniami po dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku, również po dziesiątego kwietnia dwa tysiące jedenastego roku. Tutaj z nami są reżyser i współreżyser filmu Solidarni dwa tysiące dziesięć, jak również Krzyż. Wstępnie nasze spotkanie miało dotyczyć Krzyża jako filmu, który jest kontynuacją Solidarnych dwa tysiące dziesięć, ale pierwsza rocznica katastrofy pod Smoleńskim i wydarzenia na krakowskim Przedmieściu, jak również w wielu, wielu miejscach naszej ojczyzny zmuszają nas w sposób taki dający nadzieję, otuchę do kolejnej refleksji nad patriotyzmem, nad Polską, nad naszą ojczyzną. Nasze spotkanie pragniemy rozpocząć od fragmentu filmu Lista pasażerów, rozmowa z Martą Kaczyńską, córką pary prezydenckiej.
Zawsze chciałam jak najwięcej dać od siebie rodzicom, a, a już nie będę miała takiej szansy. I to jest, to jest straszne, bo po prostu nie mogę nim już nic dać od siebie, tak, tak jakbym chciała. Oficjalnie nie otrzymałam takiej informacji, że, że zginęli moi rodzice. Bo się chyba informuje, jak jest wypadek samochodowy, choćby gdzieś to... No to policja dzwoni, informuje, jak no, ginie głowa państwa, moi rodzice, no, też ktoś powinien mnie oficjalnie poinformować. Włączam telewizję, no i widzę, że są kłopoty z lądowaniem. Jestem na telefonie z funkcjonariuszami B O R-u. Oni za moim pierwszym telefonem nie wiedzą zupełnie nic na temat katastrofy. Potem w końcu rozmawiam kolejny raz z którymś z funkcjonariuszy i mówi tak, że, że rzeczywiście tam jest pożar, ale to najprawdopodobniej nic poważnego się nie stało. Więc ja też jeszcze mam jakąś nadzieję, a potem zaczynają podawać liczbę osób, które zginęły w telewizji. I tak jeszcze mówią, że może kilka osób przeżyło, bo były takie informacje i... Ja cały czas liczę, próbuję się doliczyć tych dwóch osób i myślę, że już moi rodzice przeżyli. I już potem nie ma żadnej nadziei.
Mój tata mówił do mojej mamy maluszku. Tata zawsze był Leszkiem, Leszeczkiem. Nie mogłam zasnąć, bo mimo wszystko czekałam na te oficjalne wyniki wyborów. Wtedy nie byłam pewna, czy to rzeczywiście prawda.
Oraz pomyślność obywateli
A dobro ojczyzny oraz pomyślność obywateli
będą dla mnie zawsze najwyższym nakazem.
będą dla mnie zawsze najwyższym nakazem. Tak mi dopomóż Bóg.
Tata się następnego dnia rano obudził, odwrócił się do niej i mówi, wiesz co, jestem prezydentem. <laughs> I się roześmiał po prostu. Tacie zależało na odbudowaniu patriotyzmu, na przekonaniu społeczeństwa, jak, jak to jest ważne dla naszej przyszłości. Tata, mój przyjaciel, osoba, która w najmniej oczekiwanych dla mnie momentach e, okazywało się, że, że myślała o moich sprawach. Nauczyciel <laughs> historii trochę. Zawsze był dla mnie autorytetem za, za swoją postawę życiową, za, za swoją niezłomność, uczciwość, szczerość, prawdomówność, wiedzę, pamięć. Najwięcej czytał książek historycznych. No, ostatnia wojna z Rosją. Ot- otwarta leżała na biurku taty. Mama. Najważniejsza osoba. Tak jak i tata. Z mamą chodziłam zawsze do teatrów, to z mamą, z mamą gdzieś chodziłyśmy po jakichś muzeach. Sama pięknie grała na, na fortepianie. Przeprowadzaliśmy się często i gdziekolwiek nie zamieszkaliśmy, mama natychmiast miała jakiś przyjaciel. Ciało mojej mamy zostało dosyć szybko za, przetransportowane do Moskwy. Tak mi się może głupio wydawało, że, że para prezydencka powinna wrócić razem, ale to jest już takie dziecinne może myślenie. Ja nie miałam okazji rozmawiać z panem premierem po, yy, po katastrofie. Byłam przesłuchiwana. Prokuratorzy pytali mnie, co robił na pokładzie samolotu Tu sto pięćdziesiąt cztery M Lech Kaczyński, czyli prezydent Polski. W jakim celu podróżował do Rosji? To były pytania strony rosyjskiej przekazane mi za pośrednictwem strony polskiej. Powiedziałam, że ojciec był głową państwa, prezydentem Polski i przewodził delegacji, która udawała się na obchody rocznicy zbrodni katyńskiej. Chciał wrócić do, do fundamentu, do tego, że relacje z Rosją muszą być budowane na prawdzie. O jakiej Polsce tata marzył? O Polsce niezależnej, silnej, dumnej. Takiej Polsce, w której żyją ludzie, którzy cieszą się, że żyją w tym kraju i, i, i są z niego dumni.
Warto się poświęcić dla, dla, dla dobra.
Tak, to niewielki fragment tego większego projektu, dużego filmu, który przygotowujemy wraz z Ewą Stankiewicz. Odwiedzamy rodziny ofiar katastrofy. Tu Marta Kaczyńska ale dalej mówi o tym, że, że warto się poświęcić dla ojczyzny, że warto nawet oddać życie. To jest poruszające świadectwo nie tylko Marty, ale wielu, wielu innych rodzin. I postawiliśmy sobie za cel dotrzeć do jak największej liczby, jak największej ilości domów, odwiedzić prawie wszystkie, jeżeli to będzie możliwe, jeżeli nas zaproszą, jeżeli przyjmą te propozycje, żeby podzielić się swoimi, swoją opowieścią o tych, którzy odeszli, ponieważ dociekanie prawdy i całe zamieszanie wokół katastrofy jest fundamentalne dla naszego państwa, dla naszego życia publicznego, ale jeśli chodzi o pamięć, to wypadałoby upomnieć się o tych ludzi i przypomnieć, kim byli, jaki zostawili nam testament, jakie zobowiązanie dla Polski wynika z faktu, że ich nie ma, my zostaliśmy.
Pytanie o testament, ale też warto sobie zadać pytanie o Polskę i o patriotyzm. Jaką Polskę teraz budujemy i jaką Polskę uświadamiamy sobie, że ona jest po katastrofie smoleńskiej. Zatrzymaliśmy ten fragment filmu nad testamentem. Pozostawia ten testament nie tylko Lech Kaczyński, nie tylko jego małżonka, nie tylko pozostałe dziewięćdziesiąt cztery osoby, ale testament, który pozostawiają wszyscy, którzy solidaryzują się, przeżywają katastrofę smoleńską jako tragedię narodową i pytają się, jaka Polska na przyszłość i co to jest patriotyzm.
Widać, to, to jest też bardzo piękne, że, że z tych wypowiedzi Marty Kaczyńskiej widać było, że to, co ona mówi, to jest coś, co ona wyniosła z domu. I myślę, że ta Polska, to znaczy dla mnie ta Polska zmieniła się po katastrofie. Ja inaczej widzę tą Polskę po katastrofie. To jest obraz zdecydowanie gorszy. To znaczy ja sobie nie do końca chyba <laughs> zdawałam sprawę z tego, w, w jakim kraju żyję. No, mnie przeraża to, to znaczy bardzo jest podbudująca taka postawa ludzi i wyrazy solidarności, takiej życzliwości ludzkiej. To jest to, co się też przewija w relacjach tych rodzin, że oni doznali bardzo dużo takich gestów ciepłych od ludzi i wsparcia, i takiej konkretnej pomocy, wyrazów solidarności. Natychmiast po katastrofie otoczyli ich znajomi, sąsiedzi, przyjaciele, ale też obcy ludzie, którzy wyrażali im tak, tak, taką gotowość pomocy. Natomiast państwo jako takie się za, właściwie ujawniła się katastrofa tego państwa. To znaczy państwo nie tylko, że zostawiło tych ludzi całkowicie samym sobie, nie upomniało się przede wszystkim o tych zmarłych, No przede wszystkim państwo nie potrafiło zabezpieczyć, zagwarantować bezpieczeństwa swojej głowie. No to już, to już jest symptom bardzo niedobry. To znaczy, co takiego może nie funkcjonować, jak źle może funkcjonować jakiś jeden czy drugi minister, czy, czy jego urząd cały, żeby dopuścić do śmierci prezydenta. No ale nie tylko. Co takiego, na, na ile to państwo nie funkcjonuje, czy rezygnuje ze swojej suwerenności, że premier świadomie oddaje śledztwo w sprawie śmierci prezydenta i, i innych osób, bardzo ważnych dla Polski, obcemu mocarstwu, mocarstwu, które jest znane, z, wielokrotnie dokonywało zamachów terrorystycznych i na własnych obywatelach, i na cudzych obywatelach. My wiemy, kim jest Putin. No i oddanie w ręce tego człowieka śledztwa w sprawie śmierci naszego prezydenta przez naszego premiera, no to jest, to jest czyn, który wszędzie na świecie każdy demokratyczny kraj by zakwalifikował jako zdradę stanu. Nie trzeba tu żadnych kwalifikacji, nie wiem, politycznych, czy profesorskich, czy naukowych. Każdy człowiek przy odrobinie zdrowego rozsądku, no, potrafi to zauważyć. No i teraz to państwo, no, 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 i, ten, no i ten premier to zrobił i, i dalej jest premierem. Nie tylko, że nie siedzi w więzieniu, gdzie jest jego miejsce, ale, ale, ale dalej sprawuje ten urząd. No, ta Polska po katastrofie jest Polską, która mnie zdumiewa i, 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 i nie wiem, czy, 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 to, czy to sen, czy jawa, czy i ludzie nie reagują w ogóle.
Ale czy to, czy to, co nazwalibyśmy przebudzeniem patriotyzmu, tą solidarnością na wielu miejscach, nie tylko na krakowskim Przedmieściu, w wielu miejscach gromadzą się osoby, aby modlić się, aby troszczyć się o ojczyznę, tam gdzie spotykają się twórcy filmu Krzyż Solidarni dwa tysiące dziesięć, czyli państwo, ale również twórcy filmu Mgła, Listu z Polski, czy dziesięć zero cztery dwa tysiące dziesięć, mówią o tym przebudzeniu, o tej dużej nadziei, a z drugiej strony, gdy patrzymy na krakowskie Przedmieście, wypowiadała się przed chwileczką córka pary prezydenckiej, poprzedniego prezydenta świętej pamięci profesora Lecha Kaczyńskiego, mówi, że nie spotkał się z nią premier i, i pytanie, czy powinien się spotkać. Z drugiej strony, czy te barykady, które są na krakowskim Przedmieściu, nie świadczą o tym, że jest bariera.
No, ta bariera, ta bariera jest, nie wiem, albo jest świadomie zbudowana, albo, <clears throat> albo ktoś dopuścił do tego, że ta bariera jest. Natomiast dla mnie z wypowiedzi Marty Kaczyńskiej jest jeszcze <laughs> jedna nie, nieprawdopodobnie poruszająca rzecz. Otóż A nie tylko premier się z nim nie spotkał, ale w naszym filmie Lista Pasażerów mamy świadectwo pani Urszuli Krajewskiej, żony fantastycznego człowieka, funkcjonariusza Biura Ochrony Rządu. I w standardzie jest, o ile potworne takie standardy, one są przykre, smutne, poruszające, ale są, że w momencie, kiedy ginie żołnierz, podczas pełnienia swoich obowiązków przychodzi dwóch ludzi w mundurach, oficerów, salutuje od progu i przynosi tą informację. To nie czerwony pasek w telewizji informacyjnej, to nie telefon od koleżanki czy news w radiu, w serwisie radiowym, to oficjalna delegacja Urzędu Państwa, instytucji państwa w trosce o, o szacunek dla tego, który zmarł i szacunek dla tej, która do, dotkliwą, potworną stratę doświadcza, przychodzi i, i jako instytucja państwa komunikuje tą tragiczną wiadomość. Do Marty Kaczyńskiej nie przyszedł nikt. Do zwykłego funkcjonariusza B O R u, do jego domu przyszło dwóch oficerów i to powiedziało. Również polski urzędnik prokuratury miał czelność zadać pani Marcie Kaczyńskiej, sierocie, która traci dwójkę rodzi- dwoje rodziców, miał czelność przekazać pytanie strony rosyjskiej, co na pokładzie samolotu robił Lech Kaczyński, w jakim celu się udał do, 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 do Rosji. To, że istnieje w naszym kraju jakiś urzędnik prokuratory, prokuratury, który, któremu nie zadrżał głos i który nie oddalił, nie uchylił tego pytania i zadał tej cierpiącej kobiecie to pytanie, to pokazuje stan naszego państwa. To pokazuje stan mentalny tych ludzi, którzy w tą, tę instytucję reprezentują.
Nieubłagalna, nieubłagalna wierność procedurze niszcząca człowieka i podstawy godności.
Ja nie wiem, czy to jest wierność procedurze, a może to jest, a może to jest, a może to jest, a może to jest nieludzka bezmyślność.
Jest nieubłagalne.
Albo